Zacznijmy od kompletnej bazy, ekwiwalentu naszych gier, czyli trylogii FNAF. Zarys fabularny. dziesięć lat temu w pizzerii Freddy'ego Fazbeara w miasteczku Hurricane w stanie Utah miały miejsce okrutne morderstwa. siedemnastoletnia dziś Charlie od tamtego czasu usiłowała zapomnieć o tym, co się wydarzyło. Bezskutecznie, bo to jej ojciec, Henry, był właścicielem lokalu i twórcą czterech animatronów. Olbrzymich pluszowych maskotek, ulubieńców dzieci. Jakie sekrety zabrał ze sobą do grobu wraz ze swoim partnerem biznesowym Williamem Aftonem. Jak widzicie, to jest taka kompletna baza, bardzo nam uzupełnia to informacje różne, które gdzieniegdzie mogliśmy usłyszeć w grach. Wersje polskie książek. Książka FNAF jeden Srebrne Oczy, książka FNAF dwa Zwyrodniali i książka FNAF trzy Czwarty Schowek. Tak wyglądają polskie wersje. Kanoniczność. Wszystkie oficjalne książki są kanoniczne. Pochodzą bezpośrednio pod jurysdykcję Scotta Cawthona. Uwagą, którą podkreśla Scott, jest to, że trylogia została umieszczona w innej konfiguracji środowiska. Parafrazując jego słowa, bohaterzy, lokacje i animatroniki są przedstawione w innym kontinuum, przy zmianach adaptacyjnych do książki, co pozwala na ujawnienie większej ilości wiadomości do serii, tak więcej informacji i tak dalej. To, czego się w grach nie udało zmieścić ani pokazać. Książki z reguły, z reguły pomagają zrozumieć nam elementy gier, motywy bohaterów, ich osiągnięcia i historię. Nie będziemy mieli stuprocentowej jakby kompatybilności książek z grami. One przedstawiają jakby kompletnie inny problem i inną tematykę, ale zarazem mają takie ważne informacje o naszych głównych bohaterach, miejsce wydarzeń, wszystko to jest co, na, co do prawdy, te główne elementy się zgadzają i dlatego książki są naprawdę bardzo ważne dla osoby, która się interesuje grami. Pierwsze wydanie książki. Tak wygląda pierwsze wydanie książki The Silver Eyes. Scott Cawthon, zanim podpisał umowę na trylogię ze Scholastikiem, największym wydawcą na świecie, wydał książkę samodzielnie w dwa tysiące piętnastym, a książka funkcjonowała w trybie print on demand. Kła-, okładka wyglądała inaczej, a jej druk pozostaje teraz białym krukiem. Równolegle zapowiedziano pracę nad filmem. Jeżeli znajdziecie taką książkę, ona będzie naprawdę bardzo droga. Jest to wydanie takie kolekcjonerskie już teraz. Wersje angielskie książek. Książka FNAF jeden The Silver Eyes, książka FNAF dwa The Twisted Ones, książka FNAF trzy The Fourth Closet. One się trochę różnią od wersji polskiej. Zaraz wam pokażę jak. Porównanie amerykańskich i polskich wersji książek. Widać okładkę trzy D. Jak widać, tutaj mamy sobie ten tutaj fajny font The Fourth Closet, The Twisted Ones, The Silver Eyes jest to samo. On jest taki błyszczący, złoty i w ogóle. Przy czwartym schowku on jest po prostu żółty. W Zwyrodniałych to samo, tu mamy zwykły napis biały zwyrodniały i tu mamy taki niebiesko-szary The Twisted Ones i to tak się bardzo fajnie błyszczy. Te okładki są trójwymiarowe, ten, ten logo Five Nights at Freddy's oraz Scott Cawthon i Kira Britvinsky po prostu wychodzą z tej książki. To można po prostu zauważyć tutaj na tych zdjęciach. No i oczywiście są po prostu trochę inne wymiary tych książek. To jest normalne. No i są też papierowe, wersje polskie są foliowe.
Takie glossy, to się po angielsku nazywa. Barnes and Noble Exclusive. Istnieje takie wydanie specjalne, ekskluzywne dla amerykańskiej księgarni Barnes and Noble z plakatem Twisted Freddy'ego tutaj, którego właśnie ja też posiadam taki plakat i tą wersję książki. Jednak od czasu wprowadzenia ustawy G D P R przez Unię Europejską dwudziestego czwartego maja dwa tysiące szesnastego roku lub siedemnastego, nie wiem, czy nie jest błąd, zamówienie książki do Polski jest niemożliwe. Można było ją zamówić do, na Ukrainę, do Ukrainy, na Białoruś, a nie można do Polski, do żadnego kraju unijnego. Równolegle księgarnia na przestrzeni lat wydawała również specjalne wersje książek z podpisami samego Scotta Cawthona. Czyli mieliśmy taką The Twisted Ones jak tutaj wersję, tylko że mieliśmy tak zwane signet copy, czyli na następnej stronie mieliśmy Scott Cawthon podpisane. I takie po prostu książki były możliwe tam do kupienia. Niestety nie możemy tego zamawiać do Polski, ani do Niemiec, ani do Francji, bo nas po prostu ustawa unijna no, przestrzega przed tym sklepem, bo ten sklep oczywiście gromadzi dane osobowe, a G D P R to jest po prostu RODO po polsku. Komiksy. W adaptacji graficznej możemy pierwszy raz zobaczyć oficjalny wygląd postaci, lokacji i technologii przedstawionych w świecie FNAF. Warto zwrócić uwagę, że w czwartym schowku po raz pierwszy widzimy nie tylko technologię w akcji, przedstawianą również zwyrodniałych, czyli dyski iluzjonistyczne i tak dalej, ale również restaurację Circus Baby z Pizza Road w aktywnym trybie, obsługującą klientów. Tego w grach nigdy nie widzieliśmy. Animatroniki również są w formie, a nowym smaczkiem jest również wgląd na laboratorium Aftona i Remnant w akcji. Adaptację pierwszego komiksu napisała Claudia Schroeder, zaś Christopher Hastings, pracujący wcześniej nad Deadpoolem w Marvelu z porą na przygodę w Cartoon Network, napisał adaptację dwóch następnych komiksów trylogii, czyli tych i Fazbear Frights też zaczął robić, ale o tym później. Komiks FNAF jeden The Silver Eyes, komiks FNAF dwa The Twisted Ones, FNAF trzy The Fourth Closet. Komiksy po angielsku posiadają wersję w miękkiej i w twardej oprawie. To są mięciutkie, takie normalne, a to są twarde w obwolucie. I widać taki ładny kolor. W The Fourth Closet jest to żółty. Tutaj mamy obwolutę, taki jakby jacket, taka okładka dodatkowa dla książki. Wersje polskie komiksów FNAF jeden Srebrne Oczy, komiks FNAF dwa Zwyrodniali, komiks FNAF trzy Czwarty Schowek. Widać, tak wyglądają okładki polskie. Komiksy po polsku posiadają tylko zintegrowaną oprawę. To nie jest twarda, to jest zintegrowana. Cena jest niższa, ale trwałość również. Wersja angielska nie ugina się, wersja polska się ugina i ma tutaj kolor czarny. Każdy tom ma tutaj kolor czarny. Nie kolorowy, tylko czarny. I nie ma tego właśnie, nie ma tego jacketu, tego i tej obwoluty tutaj osłaniającej. A ta obwoluta swoją drogą ma taki właśnie błyszczący tu napis i te postacie też leciutko są właśnie, odróżniają się od reszty okładki, po prostu błyszczą się. Tutaj to jest to samo właśnie w wersjach angielskich w miękkiej oprawie. W wersjach polskich okładka jest całkowicie matowa.
Zestaw trylogii z plakatem. To jest ten zestaw. Tak właśnie się prezentuje trylogii zestaw. Tutaj mamy Nightmare'a, tu mamy z przodu Funtime Freddy'ego, który jest dziwnie szary. To jest i zjada napis Collection. To jest tak właśnie wygląda plakat, który był rysowany przez Emer Szigetvari, czyli tak zwaną Lady Fishy. Ona robiła również okładki do Fazbear Frightsów. Jak widzimy, bardzo ładna. Tutaj wspinka wygląda trochę jak Scraptrap, trochę inaczej niż właśnie w The Forge Closet tutaj. Ale wiadomo, wtedy była taka interpretacja rysunkowa i Scholastic na to pozwolił. Mangle też jest dziwna, ale ona jest bardziej podobna tylko w komiksie. Też ale jak widać, bardzo ładny plakat, taki dostajemy za każdym razem, jak taki zestaw kupimy w środku. Jeżeli to jest wersja amerykańska, bo w wersjach innych nie ma tego plakatu, tylko są same książki. Śmieszne wydanie trzech komiksów w jednej książce, to jest taka ciekawostka totalna. Istnieje wydanie komiksów The Silver Eyes, The Twisted Ones, The Four Closet w jednej książce. Książka, jak prawdopodobnie można zgadnąć, jest bardzo gruba, ciężka i nieporęczna. Istnienie zostało zauważone w sklepach Walmart i Costco. Jednak niewiele można wyszukać informacji na ten temat. Co prawda, te trzy książki razem w jednej są tańsze niż trzy oddzielne, jeżeli się kupi je. Ale to ktoś, kto to wymyślił, to jest po prostu szczyt marketingu i głupoty i handlu, żeby coś takiego wymyśleć. Ja nie wiem, kto komu to kupuje. To jest bardzo nieporęczne, duże. Ja nie wiem, w internecie możecie popatrzeć na to. To jest coś, czego bym <laughs> nigdy nie kupił. Chociaż może dla jaj bym zrobił na recenzji. Uncorrected Proof. To jest bardzo ciekawa wersja książki, ja taką też posiadam. Wiadomo, że recenzenci w U S A dostają komiksy nawet długo przed samym konkretnym okonturowaniem i pokolorowaniem. Każdy komiks dostaje w trakcie projektowania taką wersję. Jedną z nich była dostępna dla szerszej publiczności na targach San Diego Comic Con na panelu Scholastic Graphics. Pierwotnie kilka pierwszych stron zostało pokolorowane przez samą Claudię Schroeder, Pinky Pierce, zamiast wynajętych przez Scholastic kolorystów takich jak Laurie Smith. Jakość komiksu była o wiele większa i dopracowana. Mimo to zdecydowano się wydać szybciej ten komiks. No i wiadomo, wtedy wszystko zaczęło być kolorowane przez Laurie Smith, przez jedną osobę, a Claudia Schroeder doskonale wiedziała, co koloruje, miała obeznanie ze serią i bardzo ładnie by to pokolorowała, ale nie, nie, nie. Chcieli wydać szybciej, to wydali szybciej i przez to komiks trochę wygląda tak negatywnie w opiniach, jak podręcznik do języka angielskiego. Niestety. Wiecie, tam macie takie komiksy i tak dalej i to tak właśnie wygląda. Ja tam tą wersję będę kiedyś recenzjować, zobaczycie, bo ja taką mam. Kupiłem od jakiegoś pana z U S A. Za pięćset złotych. Fazbear Frights. Zarys fabularny. To jest kompletnie nowa seria, to wam się spodoba. Detektyw Larson tam porusza nowe tematy w epilogach i w ogóle tu mamy zbiór oczywiście różnych trzech opowieści w każdym tomie, które pozornie się nie łączą, a jednak są bardzo dla siebie ważne. Jak będziecie czytać epilogi, dobrze zrozumiecie dlaczego. I one się czyta z reguły po kolei. Wersje książek polskie. FNAF Fazbear Frights jeden w pułapce, FNAF Fazbear Frights dwa Aport, FNAF Fazbear Frights trzy pierwsza trzydzieści pięć nocy, FNAF Fazbear Frights cztery Podejdź bliżej, FNAF Fazbear Frights pięć Odwiedziny królika, FNAF Fazbear Frights sześć Kos, FNAF Fazbear Frights siedem Cliffy, FNAF Fazbear Frights osiem Słodka Angel, FNAF Fazbear Frights dziewięć Lalkarz i FNAF Fazbear Frights dziesięć Znajoma Twarz i FNAF Fazbear Frights jedenaście Prankster. O dwunastej książce jeszcze po polsku czy będzie, nie wiemy.
FNAF Fazbear Frights jeden w pułapce, wydanie specjalne. O co chodzi z tą książką? Już wam mówię. Scholastic pierwotnie nie udostępnił epilogu opowiadania końcowego z detektywem Larsonem w pierwszym wydaniu pierwszej książki serii. Dlaczego? Nie wiem. Wydawnictwo Faria Young naprawiło błąd, potem wydając wydanie specjalne zawierające epilog. I wiesz co, mamy taką śmieszną obwolutkę tutaj przy każdym tomie. Tutaj mamy teraz już z numerkami te wszystkie tomy. Nie wszystkie zobaczycie na półkach jeszcze swoich z numerkami. Niektóre będą wam nowe przesyłać, niektóre będą stare. A dotyczy to szczególnie drugiego, trzeciego, czwartego, piątego i szóstego tomu. Kanoniczność. Celem wydania książek jest wprowadzenie kolejnych elementów do uniwersum FNAF oraz wyjaśnienie luk przeszłości. Cokolwiek te słowa od Scotta Cawthona znaczą, bo on tak właśnie powiedział. Tak czy owak, książki głęboko analizują wiele spraw oraz wprowadzają zupełnie nowe informacje o technologii, lokacjach i postaciach. A przede wszystkim wpływ wydarzeń w pizzerii Freddy'ego Fazbeara i pokrewnych na zwykłego szarego człowieka w świecie FNAF. Szykuje się coś ogromnego i strasznego. I, i co z tego wyniknie? No właśnie te wszystkie tomy taką jakby wielką, spójną historię opowiadają i musicie wszystkie przeczytać ich epilogi, żeby zrozumieć, o co chodzi. I dlaczego te wszystkie postacie tutaj nawet, które są na okładkach, są bardzo ważne dla tej fabuły Fazbear Frightsów. No po angielsku mamy tak. FNAF Fazbear Frights jeden Into the Pit, FNAF Fazbear Frights dwa Fetch, FNAF Fazbear Frights trzy one thirty-five A M, FNAF Fazbear Frights cztery Step Closer, FNAF Fazbear Frights pięć Bunny Calf, FNAF Fazbear Frights sześć Blackbird, FNAF Fazbear Frights siedem The Cliffs, FNAF Fazbear Frights osiem The Gumdrop Angel, FNAF Fazbear Frights dziewięć The Puppet Carver, FNAF Fazbear Frights dziesięć Friendly Face, FNAF Fazbear Frights jedenaście Prankster i FNAF Fazbear Frights dwanaście Felix the Shark. Tym tomem jest akurat ciekawie. Powiem wam teraz o obyczajach brytyjskich, trochę się wkurzycie. Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Unia Europejska wprowadziła nowe przepisy dotyczące pakietów V A T e-commerce, dotyczące składania zgłoszeń celnych oraz poboru podatku V A T przez operatorów pocztowych. Od tego dnia każdy odbiorca towarów pochodzących spoza Unii Europejskiej, z Chin i U S A jest zobowiązany do zapłaty należności celno-podatkowych. Wcześniej obowiązywał limit dwudziestu dwóch euro dla zamówień spoza U E, aby opłat nie było. Drastycznie zwiększyło to ceny wszystkich towarów, w tym książek, oficjalnego merchu FNAF, Funko Popu oraz wielu innych towarów, które można było samemu kupić importowanego tylko z U S A lub Wielkiej Brytanii. Scholastic postanowił drukować tańsze zamienniki dla Wielkiej Brytanii, dla Europy, jednak okładki są płaskie, rozmiary niewymiarowe dla kolekcji. Oryginalne wydania amerykańskie zatem pozostają droższe. Obecnie również książki z Wielkiej Brytanii w Polsce są droższe, ponieważ Wielka Brytania ma zero procent podatku na książki, a Polska ma pięć procent. A Wielka Brytania jest poza Unią Europejską, więc rzeczy spoza Unii Europejskiej, czyli z Wielkiej Brytanii zamawianego przez zwykłego klienta, są droższe importowe według ustawy, nie wspominając o przesyłce, która jest droższa o dwadzieścia trzy procent V A T. Musicie o tym to zrozumieć konkretnie, że jeżeli będziecie zaraz zamawiać coś i z Wielkiej Brytanii i dostaniecie takie dziadostwo właśnie tańszego druku, czy dostaniecie coś z U S A, to będzie to sporo droższe, pójdziecie na pocztę i dostaniecie po prostu wezwanie do zapłaty wtedy, żebyście opłacili tą przesyłkę dodatkowo o V A T, cło i tak dalej. Niestety ja mam taki problem, Yy, jeżeli coś takiego próbowałem zamawiać, albo dostaję coś od cioci z Kanady, również jest drożej. Pluszaki, wszelkie rzeczy są drogie. Jeżeli widzicie w internecie cenę w dolarach dwadzieścia dolarów i myślicie, że to jest stuwa, to nie jest stuwa. To jest plus pięćdziesiąt złotych przesyłka, plus V A T od tego pięćdziesięciu złotych i plus od tych stu złotych kolejny V A T i kolejne cło. Nie możecie ufać cenom, które są podane w internecie. Chociaż V A T jest ściągany od razu przy zakupie. Jak widzicie, tutaj mamy taką książkę właśnie, to jest amerykański druk, jest taka duża, ma okładkę trzy D i w ogóle kontur wystający, to jest właśnie Friendly Face, a to jest Step Closer wydania amerykańskiego, tfu, brytyjskiego, właśnie z tej Scholastic zaczął właśnie drukować właśnie te tańsze właśnie wydania, jak widać, książka jest mniejsza i płaska okładka. Oryginał tutaj jest okładka papierowa, u K jest okładka błyszcząca. Nie wszystkie są U K błyszczące oczywiście. Niektóre są matowe, ale jak widać są gorszej jakości zdecydowanie niż te duże. I jeszcze przy pierwszej stronie, po tych ciemnych stronach pierwszego rozdziału jest przycięte pierwsze zdanie zazwyczaj przy większości książek. To też zauważyłem. Jak zamówiłem kilka takich książek, musiałem wszystkie zwracać do Wielkiej Brytanii, a tam przesyłka kosztuje sto pięćdziesiąt złotych czy cokolwiek zwrócić do Wielkiej Brytanii. Nie polecam. Porównanie amerykańskiej i brytyjskiej wersji książek. Widać okładkę trzy D. Tutaj mamy właśnie tę wersję U S, czyli z Ameryki, które niektóre możemy kupić na przykład. Jeżeli sprzedawca deklaruje, że to jest wersja Scholastic U S i posiada okładkę trzy D, to to jest to. Ale jeżeli mamy wersję U K, to oni wam o tym zazwyczaj nie mówią i to jest we wszystkich księgarniach polskich zazwyczaj. Jak widzicie. I takie kosztują, no, sporo taniej od tych, ale widzicie, jakie to jest dziadostwo. Widać tu okładkę trzy D i tak dalej, tutaj widać to. Kompletny bajzel. Kontrowersje wydań U K. Nie tylko większość sklepów zaczęła kupować i sprzedawać wydania brytyjskie, ale również zaczęły mierzyć się z negatywnymi opiniami, jakoby FNAF miał zacząć iść na kasę, ilość i brak jakości. Oceny mówią same za siebie, dlaczego wydania brytyjskie potrafią zaszargać nerwy. Okej, to jest kilka fajnych historyjek, ale co się w ogóle wydarzyło z tą książką? Dlaczego jest mniejsza od reszty? Dlaczego przyszła zniszczona i dlaczego tekst jest inny? Jestem bardzo zawiedziony z tym. To jest fajna książka, dlaczego jest inny rozmiar od innych książek tutaj, jak widać właśnie. Dlaczego? Dlaczego tak jest, nie? Bo właśnie to jest ten tańszy druk z Wielkiej Brytanii, bo im się nie opłaca ze Stanów już importować przez te wszystkie opłaty, które Unia wprowadziła. Bo ks-, książki są mniejsze i ten glossy meaning to znaczy, że tak właśnie po prostu się błyszczy i nie, nie pasuje do kolekcji, więc jeżeli chcecie całą kolekcję plus jeszcze sobie mieć papierową wersję Felixa Sharka, musicie oddać im sporo pieniędzy po prostu na zestaw, a FNAF jest w ogóle, w ogóle raz targaniem na kasę i w ogóle pokazują środkowy palec lojalnym fanom. Ogólnie ten Adam Rycek tutaj właśnie, nie wiem, czy RODO się liczy, czy nie, to było wystawione publicznie. Sorry Unio, jeżeli złamuję właśnie, łamię teraz zasady RODO, możecie mnie załaba-, zablokować czy coś, ale mylicie się ogólnie tutaj, kupujący się mylą, tak naprawdę te książki po prostu takie są w Europie. Ogólnie FNAF to nie jest grab na kasę, bo nadal są te wersje wydawane, tylko że one są w U S A i musicie mieć rodzinę, która wyśle wam te książki, albo musicie sami kupić takie typowe wersje w Polsce, na przykład na jakimś O L X-ie, albo właśnie na Allegro na przykład poszukać wersji U S z okładką trzy D.
Dlaczego jest fa-, dlaczego jest fajna ta książka, ale nie rozumiem, dlaczego jest inna niż na, na zdjęciu, zostałem ją zepsutą i tak dalej, bez tych tekstur, czyli bez tego tutaj trzy D. No widzicie. Ale skończmy już z tymi strasznymi rzeczami, które nam wprowadzają jakieś dziwne organizacje międzynarodowe i psują nam rzeczywistość i podwyższają opłaty. Zacznijmy od takiej głupoty. To jest głupota, którą sobie wymyśliła po prostu zwykła prywatna firma. Bam Books, Books a Million. O co z tym chodzi? Nie jesteśmy w stanie zasięgnąć wiedzy, jaki praktycznie sens ma wydanie tej ekskluzywnej książki w specjalnej okładce, ale jest to jedyna cecha, jaką wyróżnia się wydanie Fazbear Frights nine The Puppet Carnet w księgarni Max Books a Million. No cóż, tylko taka okładka jest zmieniona, nic więcej. Jak ktoś chce, to może do kolekcji sobie zamówi z U S A i jakimś cudem, nie wiem jak zamówi z U S A tanio, to musiałby ktoś mu to wysłać, albo musi mieszkać w U S A jako Polonia, za co nie wiem, czy <laughs> zachęcam, czy nie. FNAF Fazbear Frights dwanaście Felix the Shark. Ostatni tom serii, co prawda nieistotny fabularnie, jednak wprowadzający odrobinę wiadomości, stanowiący odrzucone opowieści, został wydany wyłącznie w zestawie dwunastu książek Fazbear Frights po angielsku. Na ten moment istnieje poza zestawem możliwość tylko odkupienia go od kogoś albo kupno e-booka. Nie wiadomo aktualnie jeszcze, co się wydarzy z dwunastym tomem wersji polskiej. Tyle na ten temat. Komiksy. Dla serii Fazbear Frights również zdecydowano się przygotować adaptacje graficzne. Komiksy mają mieszane opowieści. Kolejność została zmieniona wbrew polskim. Jednak na obecnym etapie nie możemy powiedzieć, że zagraża to kolejności fabularnej, czyli oni wiedzą, co robią, po prostu te ważniejsze pewnie opowieści adaptują. Każdą opowieść rysuje inny artysta i to nowi artyści. Scenarzysta komiksów Christopher Hastings pozostaje bez zmian. Aktualnie w pierwszym tomie również nie pojawia się epilog z detektywem Larsonem. Możliwe, że epilogi pojawią się dopiero w następnych tomach lub będą w oddzielnej książce. No bo na razie tutaj się nic nie pojawia. W tej książce właśnie, której tutaj mamy, ta wychodzi za dwa miesiące albo miesiąc. Albo już będą książki za niedługo, jak już, jeżeli już jest druk. Komiks po angielsku posiada wersję miękką i twardą. Jak widać, to jest miękka, to jest twarda. I tutaj też mamy obwolutę ten jacket, to jest twarda oprawa niezintegrowana i też ma tutaj taki właśnie fajny po prostu pomarańczowy kolorik. I tutaj ładne rozpoczęcie oczywiście każdej opowieści. Tu mamy podpisane, czy to jest Into the Pit i co to jest dalej. Wersje polskich komiksów. Brak. Jednak potwierdzam, że książki będą na pewno tłumaczone i wydane w Polsce w przeciągu roku od premiery każdego angielskiego tomu. Zestawy książek Fazbear Frights to są ciekawe rzeczy ogólnie. Ze względu na drogą cenę, do, cenę importu do Unii Europejskiej, przez te wszystkie opłaty, ustawy i tak dalej, kupno całego zestawu książek jest bardziej opłacalne dla wersji angielskiej. Czyli jak chcecie kupić takie coś, taki zestaw czterech, ośmiu albo dwunastu książek, to wtedy dostaniecie amerykańską wersję i ona będzie tańsza niż jakbyście kupowali je oddzielnie. Ale uwaga, zestaw czterech książek daje same książki, zestaw ośmiu książek daje książki z płaskim drukiem. To jest taki glossy właśnie wykończenie, czyli one są foliowe takie, ale są rozmiaru wersji U S, ale nie mają okładek trzy D, ale sam zestaw jest oczywiście bardzo fajny. Więc ogólnie polecam wam cztery albo dwanaście, najlepiej dwanaście, bo dostajecie od razu dwunasty tom i wszystkie macie U S. No a tutaj macie okładkę, co najwyżej to was zachęci tylko. Zestaw dwunastu książek daje dodatkowy dwunasty tom, niedostępny fizycznie poza zestawem, bo tego dwunastego nie kupicie poza zestawem, chyba że ktoś na Vinted lub O L X wystawi oddzielnie. I tyle możemy skończyć na Fazbear Frightsach. Więcej się nie dowiecie. <laughs> Pojedźmy sobie teraz do Pizzaplexów, nowy, nowa seria o Security Breach. Zarys fabularny. Różni bohaterowie zostają umieszczeni w opowieściach mających związek z pizzerią Mega Pizzaplex gry Five Nights at Freddy's Security Breach. Formuła opowieści jest tak samo skonstruowana jak serii Fazbear Frights, jednak zbiera o wiele bardziej pozytywne oceny wśród fanów. Dopóki nie wyjdą wszystkie książki, nie możemy dobrze ocenić zarysu fabularnego. Książki docelowo mają być Po prostu ma być i więcej niż tutaj, co pokażę, bo wiecie, nie wszystkie mają okładki, ich nie pokazuję dlatego. Wersje polskie książek. Brak. Jednak potwierdzam, że książki będą na pewno tłumaczone i wydawane w Polsce w przeciągu roku od premiery każdego angielskiego tomu. Czyli musicie na nie czekać rok, ok? Dobra? Każdy, każdy tom jak wychodzi, to rok od niego czekacie, dobrze? Kanoniczność. Dopóki nie wyjdą wszystkie książki, nie możemy dobrze ocenić zarysu tego fabularnego, jednak wprowadzają one nowe elementy i wydarzenia związane z pizzerią i ogólnie z Security Breach. Dlatego mogą odgrywać bardzo ważną rolę przed wydaniem D L C Ruiny. Dlatego warto byłoby wszystkie przeczytać już nawet po angielsku, spróbować coś, cokolwiek, zrozumieć choćby dwadzieścia procent książki, żeby zanim zagramy po prostu te D L C. Czyli mamy FNAF Tales from the Pizzaplex jeden, Lil's Game, FNAF Tales from the Pizzaplex dwa, Hubs, FNAF Tales from the Pizzaplex trzy, Somniphobia, FNAF Tales from the Pizzaplex cztery, Submechanophobia, FNAF Tales from the Pizzaplex pięć, The Bobby Dolls Conclusion. Ogólnie ta książka kontynuuje jakąś opowieść z których tych książek, podobno. FNAF Tales from the Pizzaplex sześć, Nexi, FNAF Tales from the Pizzaplex siedem, Tiger Rock. I ma być jeszcze ósmy, dziewiąty chyba tom. Ale nie mają okładek, więc ich tu nie pokazuję, ale o nich wam wspominam. Dziwne zmiany okładek. Nie wiemy, jakim budżetem dysponuje Scholastic, zamawiając okładki dla serii Tales from the Pizzaplex, jednak potrafi kilka razy przed wydaniem książki zmienić okładkę. W tym wypadku na grafikach widzimy kilka wczesnych okładek tomu czwartego Submechanofobii z bardzo dużymi zmianami. Bardzo duże zmiany, widzicie? To jest pierwsza wersja okładki, to jest druga wersja okładki, a to jest trzecia wersja okładki. Dlaczego tak robią? Nie wiem, po prostu mają za dużo kasy. <laughs> Nie no, wiecie, Scholastic to jest miliardowa firma i jakieś tam mają swoje standardy i po prostu zdecydowali, że najlepiej zrobić już trzecią wersję tego. Wy-, może uznali, że po prostu ta wersja będzie po prostu lepiej do klientów trafiać. Wydania brytyjskie U K. Problem jest identyczny jak z wydaniami The Trylogii i serią Fazbear Frights. No cóż, wersje U K są mniejsze, nie mają wykończenia trzy D i ogólnie nie mają tutaj tego A W K u, są U K, a nie U S, no co by to wam więcej mówić, po prostu są beznadziejne. No i takie kupicie po prostu w polskich sklep, księgarniach i tak dalej, bo one importują z Wielkiej Brytanii. Albo z Niemiec, które importują z Wielkiej Brytanii, bo to, to niestety takie są koszty po prostu, że wersja U S będzie droższa, tak? Ale będzie lepsza. Komiksy. Obecnie brak informacji, jednak zważywszy na obecną bardzo popularność serii, jest to pewne, że komiksy o powieściach Tales from the Pizzaplex powstaną i ja na to jeszcze bardziej czekam niż na Fazbear Frights pewnie.
Zacznijmy, zabierzmy się za przewodniki. To będzie spokojny temat, ok? Przewodniki. Cel. Przewodniki służą za swego rodzaju zbiór elementów gameplayu, książek i pozwalają znajomić się z serią każdemu nowemu fanowi. Czyli możecie nowej osobie polecić tą książkę. Najnowszy przewodnik FNAF The Ultimate Guide zawiera całą wiedzę od FNAF jeden do cztery, po Sister Location, Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator, Ultimate Custom Night, Help Wanted, Curse of the Red Bar, Special Delivery, książkę trylogię, trzy książki, jak i całą serię jedenastu książek Fazbear Frights. Wydano również oddzielny przewodnik poświęcony Security Breach, FNAF Security Breach Files oraz w planach jest encyklopedia postaci FNAF Character Encyklopedia, która będzie w lutym lub w marcu, oraz książka kucharska FNAF Cookbook, która będzie koło września-października. Różnice między wersją polską a angielską. Z jakiegoś powodu ostatni wydany polski przewodnik FNAF The Ultimate Guide nie tylko posiada mniej błędów od wersji angielskiej, ale również jest pierwszą wydaną książką po polsku mającą takie same wymiary co wersja angielska. I tak się prezentuje wersja polska, na którą pracowaliśmy razem z wydawnictwem i ona jest najlepiej zrobiona na świecie. Naprawdę polecam ją, jest genialnie wykonana. A to jest wersja angielska, która wymiarami nie odstaje od tej wersji, ale ma więcej błędów. <laughs> Oto przewodnik FNAF Security Breach Files i on jest taki normalny, ale nie jest taki dobry jak Ultimate Guide i wam tak bardzo nie pomoże Security Breach. Naprawdę, to jest coś w stylu takiej gazetki, w której co się mniej więcej wydarza w grze, nie? Takie spokojne opowiadanie, ale dużo się nie dowiecie i wam dużo nie pomoże też nawet przejść gry ten y, przewodnik. Ale fajna rzecz dla kolekcji. A to jest encyklopedia FNAF Charakter Encyklopedia, a tu takie jakieś masło maślane napisałem, ale ogólnie jest oficjalna encyklopedia. Będzie bardzo fajnie, zobaczymy w lutym, marcu, co z tego wyjdzie. Błędy w przewodniku. Scholastic czasami lub często popełnia w takich skondensowanym, ogromnym dziele jak przewodnik masę błędów. Aktualny przewodnik FNAF The Ultimate Guide zawiera mniej błędów od poprzedników, ale warto zwrócić uwagę, że z jakiegoś powodu wersja polska zawiera mniej błędów niż wersja angielska. I to jest moim zdaniem największy sukces naszego wydawnictwa polskiego. Kontrowersyjne Updated Edition. To wersja była kontrowersyjna. Kontrowersje spowodowane tragicznymi wpadkami i błędami w Updated Edition, dosłownie popisane głupoty, spowodowały reakcję samego Scotta Cawthona, która doprowadziła do kompletnej naprawy tego przewodnika Updated Edition oraz następnie wydania bardziej przejrzanego przewodnika Ultimate Guide. Ale ta książka potem, jeżeli miała pierwsze wydanie, miała błędy, to ta sama książka właśnie teraz, jeżeli ją zamówicie, nie będzie miała żadnych błędów. Więc to dobrze. Stare książki. Pierwotne wydanie The Freddy Files oraz drugie zaktualizowane wydanie The Freddy Files Updated Edition stanowią aktualnie jedynie wartość kolekcjonerską, czyli jak chcecie, to kupujcie, ale to jest wydanie takie kolekcjonerskie już dla was, bo nie mają to ogólnie wartości finansowej ani merytorycznej w porównaniu do tego właśnie cuda dużego. Zmiany okładek i treści. Pierwotnie The Freddy Files miało nie być przewodnikiem po grach, jednak rozważaniami niejakiego W A Ralstona, próbującego rozwiązać zagadki gry. Pomysł został jednak odrzucony. The Freddy Files miał również wersję okładek, inne. Również The Ultimate Guide doczekało się wersji z Bonnim na okładce zamiast Fazbearem, zanim książka wyszła do ostatecznego druku. No tak miało The Freddy Files wyglądać, potem zmienili na coś. No ogólnie to różnie bywało, ok?
A tutaj The Ultimate Guide miał mieć Bonniego, potem Springtrap, ale Springtrap okazał się dodatkową ks-, okładką w środku książki. Przejdźmy teraz do dodatków. To będzie najspokojniejsze, moim zdaniem najlepsze. Cel. Cel dodatkowych książek jest taki konkretny. Relaks dla fanów. Czym nazwać inaczej kolorowankę i poradnik rysowania? Wyjątkowy tutaj się wydaje jednak dziennik Survival Logbook lub jego polski odpowiednik FNAF Dziennik Przetrwania. Książka ma na celu nie tylko aktywizację fanów, ale spore znaczenie fabularne ma, a zga-, zagadki w nim mogą zawierać kluczowe informacje, by poznać klucz głównego bohatera z FNAF jeden, FNAF cztery i Sister Location, Mike'a. W końcu tylko on kojarzy Casual Bongos, Nightmare Fredbeara oraz nieśmiertelnych, nieśmiertelnych i niezmordowanych, Immortal and Restless. Czytając jego drwiny w tym dzienniku możemy się uśmiać i dlatego to jest fajne. Ale ogólnie to książkę, czy chcecie kupić, czy nie, to do waszej dyspozycji i wasz wybór. Kolorowanka FNAF Official Coloring Book, czyli tutaj to możecie zobaczyć u mnie recenzję na kanale. Poradnik How to Draw i wersja jego polska, z którego jesteśmy bardzo dumni w naszym wydawnictwie. Też jest kolejną książką, która ma takie same wymiary jak wersja angielska. Kolejny sukces polskiego wydawnictwa, bardzo dobrze przetłumaczona książka, która wam pomoże narysować swoje ulubione postacie. Dziennik FNAF Survival Logbook. To jest wersja angielska, amerykańska, która... Zaraz zobaczycie, jaka jest różnica między FNAF Dziennik Przetrwania, który jest trochę mniejszy. Różnicę wersji polskiej i angielskiej. No proszę bardzo. Dziennik Przetrwania jest rozmiaru zeszytu A pięć, czyli takiego jak macie na przykład na jakimś małym przedmiocie czy coś. I jest w miękkiej oprawie. Podczas gdy amerykański Survival Logbook jest taki większy, jest rozmiaru takiego podręcznika typowego, jakiego macie w szkole, B-, B pięć i posiada twardą, ale skórzaną okładkę, taką fajną tekturę tutaj ma, nie? I ma tutaj dodatkowe strony, bardzo ładnie wygląda, się prezentuje tak dziennikowo. No niestety ten jest tańszy, ale no widzicie, niestety słabszy, nie? To jest duża różnica niestety. Ale no jak widzicie, nie ma możliwości obecnie wydania takiej wersji polskiej, takiego dużego dziennika. Więc tutaj możecie mazać spokojnie, bo jest po prostu <laughs> tańsza. A tą to możecie sobie kupić kolekcjonersko. Tłumaczenie FNAF Coloring Booka, czyli tej właśnie tutaj książki, bo dużo osób o to pyta. Totalnie głupota. Dlaczego? Książka nie będzie tłumaczona, ponieważ nie zawiera treści do tłumaczenia. Ludzie, książka z angielskim opisem z tytułu książki i tytułem z przodu normalnie dostępna jest w Polsce do kupienia bez problemu, ponieważ jest importowana ze Stanów Zjednoczonych. To jest jedna z niewielu książek, która kompletnie nie ma sensu tu w ogóle tłumaczenia. Ją możecie sobie kupić spokojnie gdzieś na Allegro, wpiszcie sobie Official Coloring Book FNAF i wtedy wam wyskoczy, możecie sobie kupić, bardzo szybko pewnie dostaniecie, czy tam poczekacie sobie trochę. Jak widzicie, po prostu to jest zwykła książka do kolorowania, ale nie polecam w niej mazać od razu. Zwłaszcza, że ja lubię na przykład kolorować promarkerami, więc musicie po prostu sobie zainwestować w skaner i drukarkę, żeby sobie wtedy to kolorować.
I wydaje mi się, że to wszystko, jeżeli chodzi o te tutaj cały przewodnik i książki. Naprawdę przeleciliśmy przez wszystko, wytłumaczyliśmy sobie pewne problemy w tym świecie książkowym i ogólnie uważam, że wszystko jest super. Bo przedstawiłem wam ogólnie, jakie książki są i dlaczego. A ich, ich będzie jeszcze więcej i więcej i więcej i więcej, więc pamiętajcie, śledźcie to wszystko, ok? I na Facebookach i tak dalej ja będę zawsze aktualizować te przewodniki. Mam nadzieję, że wam się spodobał przewodnik. Linki do wszystkich książek będą w opisie, ok? Dobra? No to żegnam się z wami i nie wiem, miejcie wspaniały dzień. Cześć.